Co zatem warto wybrać na wesele? Zespół muzyczny czy DJ-a? W niektórych przypadkach nie musicie dokonywać wyboru pomiędzy poszczególnymi opcjami. Dla przykładu nasza grupa Double Wings oferuje na wesele opcję, w której jednocześnie zaangażowany jest i zespół muzyczny, i DJ, a koszt zaangażowania tej opcji jest taki sam jak koszt zaangażowania samego zespołu. A to umożliwia Wam skumulowanie atutów obu wariantów oprawy muzycznej DJ-a i zespołu jednocześnie. Inaczej mówiąc, nie musicie godzić się na kompromis i podejmować decyzję albo to, albo to. Możecie mieć jednocześnie na swoim weselu tę elastyczność, szerokość repertuaru i brzmienie oryginalnych nagrań, które gwarantuje Wam DJ, jak też jednocześnie koncertową atmosferę, klimat spontanicznej improwizacji i wspólnego śpiewania, jakie gwarantuje Wam zespół muzyczny. I co by nie mówić, finalnie ta połączona opcja wydaje się być w kontekście wesela najbardziej atrakcyjną.